Witam wszystkich zainteresowanych na kanale Matematyka na Plus. Tematem tego filmu są relacje i ich własności. Czego będziecie potrzebować, żeby policzyć z nami to zadanie? Wystarczy Wam kartka papieru oraz coś do pisania. Moi drodzy, mamy na tablicy przedstawioną pewną relację i musimy zbadać tą relację i podać, jakie ona ma własności. Jeżeli chodzi o własności relacji, skupimy się na tych najważniejszych, bo jest ich naprawdę wiele i będziemy starali się tutaj wyjaśnić po kolei, jak je badać i jakie są wnioski. No i cóż, moi drodzy, rozpoczynamy rozwiązywanie. I tak, nasze zadanie brzmi: mamy x w relacji z y, wtedy i tylko wtedy, gdy x jest dzielnikiem y, czyli ten symbol oznacza dla nas, że x jest dzielnikiem y, ale mamy założenie, że x i y należą do zbioru liczb naturalnych, czyli operujemy na takim dosyć ograniczonym zbiorze liczb, to nie są liczby rzeczywiste, tu mielibyśmy dużo więcej zabawy, no więc pamiętajmy o tym, że to jest tylko zbiór liczb natura- naturalnych. No i moi drodzy, rozpoczynamy. Rozpocznijmy od tego, aby w podpunkcie A zbadać podstawową, można by było powiedzieć, cechę, czyli zapytamy się, czy nasza relacja jest zwrotna. Zwrotna. Co to znaczy, że jakaś relacja jest zwrotna? To znaczy, że dla każdego x należącego do naszego zbioru liczb naturalnych, którym jesteśmy określeni, ten x jest w relacji z x. A co oznacza w naszym przypadku, że x jest w relacji z x? Oznacza, że x jest przez ten x podzielny, czyli jest dzielnikiem x. Ponieważ jesteśmy w zbiorze liczb naturalnych, e, moi drodzy, to jest jak najbardziej możliwe. Tutaj zero wyrzucamy, będziemy mówić o liczbach naturalnych tutaj od jeden i wyżej, czyli możemy powie- po, e, powiedzieć od razu, że tak, jest zwrotna, czyli pierwsza cecha już jest tutaj dla nas istotna, znaczy jest już dla nas odkryta i ponieważ jest to relacja zwrotna, więc nie jest przeciw, przeciwzwrotna. Czyli pierwsza cecha, że jest zwrotna, ale nie jest przeciwzwrotna. Tutaj może być kłopot z wymówieniem, od razu przepraszam. E, przechodzimy do punktu B, w którym będziemy e, badać, czy ta relacja jest symetryczna, czyli kolejna ważna cecha relacji symetryczna. Kiedy relacja jest symetryczna? Jest symetryczna, kiedy dla każdego x należącego do naszego zbioru n, dla każdego y należącego do zbioru n, e, x jest w relacji z y, Jeśli x jest w relacji z y, to y jest w relacji z x. Czyli jeżeli x jest dzielnikiem y, to także y jest dzielnikiem x. Tak możemy u nas to ująć, czyli sobie zapiszmy może tutaj od razu symbolami naszej relacji, czyli jeśli x jest e, dzielnikiem y, to y jest dzielnikiem x. I teraz, moi drodzy, myślę, że no, tutaj trzeba byłoby podać przykład, bo jeżeli się tak zastanowimy, to no cóż, podajmy sobie chociażby takie dwie przykładowe liczby. Mamy, że x jest piętnaście oraz y jest trzydzieści. No i zobaczcie, co się dzieje. Pamiętajcie, że implikacja jest fałszywa tylko gdy z prawdy wynika fałsz. W innych przypadkach możemy powiedzieć, że jest prawdziwa. No więc jeżeli ja założę, że mam x równego piętnaście, a y trzydzieści, to wówczas piętnaście jest dzielnikiem trzydziestu, czyli to jest prawda. Ale czy prawdą jest, że trzydzieści jest dzielnikiem piętnastu? Nie, czyli tu mam jedynkę, a tu mam zero, czyli wartość logiczna tego wszystkiego to jest zero, czyli ta relacja nie jest symetryczna, bo znaleźliśmy przykład, który nam to udowadnia. Jak wiemy, aby zaprzeczyć czemuś, wystarczy podać tylko jeden przykład, ale jest to relacja przeciwsymetryczna, ponieważ jeśli zachodzi to, że dany, że x jest dzielnikiem y, to nie zachodzi, że y jest dzielnikiem x. E, moi drodzy, tutaj możemy się oczywiście spierać o to, kiedy to jest, można powiedzieć, kiedy to zachodzi, kiedy stwierdzać te relacje, czy kiedy sprawdzać pełne relacje, kiedy sprawdzać je za pomocą jakichś konkretnych równań, ale tutaj myślę, że jeżeli znacie definicję cech tych każdej relacji, to jesteście w stanie spokojnie potem na podstawie zbadanej już jednej cechy podać, że ta relacja e, na przykład jest teraz antysymetryczna czy przeciwsymetryczna, więc myślę, że e, spokojnie możemy sobie poradzić. Jeżeli macie jakieś pytania, to możecie do nas zawsze pisać na naszego e, maila. Czyli piszę, że nie jest symetryczna, ale jest przeciwsymetryczna, czyli przeciwsymetryczna jest, czyli mamy już dwie cechy na tak, czyli jest przeciwsymetryczna, czyli mamy tak, czyli przeciwsymetryczna, bo jeżeli mamy, że x jest dzielnikiem y, to nie zachodzi, że y jest dzielnikiem x. E, I moi drodzy, czy nasza relacja jest przechodnia?
No więc przechodniość to jest dosyć taka skomplikowana własność do zbadania, dlatego że pojawia się tutaj nam trzeci element. Otóż jeżeli mamy x, y i z, które należą do zbioru liczb naturalnych, to musi zachodzić następująca własność, następująca tutaj następująca implikacja, czyli jeśli mamy, że x jest w relacji z y i y jest w relacji z z, to musi zachodzić, że x jest w relacji z z. Czyli, moi drodzy, przechodniość to jest implikacja. Wiemy, że implikacja jest fałszywa, kiedy z prawdy wynika fałsz. No i teraz musimy sobie jakoś poradzić z udowodnieniem tego, bądź też z obaleniem tego. No i zacznijmy może od tego tutaj nawiasu, który mamy w środku. No bo jeżeli będzie zachodziło, że x będzie w relacji z y, czyli że będzie x będzie dzielnikiem y, to co? To będzie to równoważne temu, że istnieje takie k, które należy do zbioru liczb naturalnych, że y to będzie równe k razy x. Zgadza się? Bo ja zakładam najpierw tutaj prawdę, bo w innych przypadkach moja implikacja będzie prawdziwa, więc nimi się nie zajmuję. E, czyli zakładam, kiedy ta część jest prawdziwa. No to teraz zakładam, bo żeby e, z kolei koniunkcja w środku była pra- prawdziwa, muszę założyć, że zarówno to, jak i to jest prawdziwe. Czyli teraz zakładam, że y jest dzielnikiem z, bo jest w nim relacji. Czyli jeżeli y jest dzielnikiem z, to wówczas istnieje na przykład takie d, tu zmieniamy sobie literkę, że mój z mogę zapisać jako d razy y. Ale y, ponieważ założyłam wcześniej, że y jest zapisane jako k razy x, więc mogę to zapisać jako d razy k razy x. I teraz, moi drodzy, co się tutaj dzieje? Otóż widzę, że d razy k to będzie na pewno liczba, która będzie należała do zbioru liczb naturalnych, bo jest iloczynem dwóch liczb należących do zbioru liczb naturalnych. Liczba naturalna pomnożona razy liczbę naturalną razy x też da nam liczbę naturalną, więc z dalej będzie liczbą naturalną. I co za tym idzie, co mogę wywnioskować? Jeżeli ja jestem w stanie przedstawić z jakby, jako jakąś liczbę naturalną razy x, to znaczy, że x jest dzielnikiem z, co ostatecznie mi mówi, że x jest w relacji z z, czyli mogę zapisać, że jeżeli zachodzi tutaj jedynka, to tutaj też ta jedynka zachodzi. Czyli nie jestem w stanie podać przykładu, udowodniłam to dla ogólnego przykładu jakiejkolwiek liczby naturalnej, żeby jeżeli tutaj jest prawda, to tu wychodzi fałsz. Czyli wnioskuję stąd, że moja relacja jest przechodnia.
Czyli kolejna cecha, która mnie tutaj, jakby można powiedzieć, mi wyszła, to jest tak, mam zwrotną, mam przeciwsymetryczną i mam przechodnią, czyli jest przechodnia jak najbardziej. I teraz na koniec jeszcze, moi drodzy, zajmiemy się ostatnią cechą, która e, niekoniecznie lubiana jest przez e, tutaj studentów, e, osoby, które zajmują się właśnie relacjami, to jest spójność. E, ta relacja nie jest spójna. Dlaczego? Ponieważ zobaczcie, kiedy relacja jest spójna, kiedy spójna, przepraszam, czyli nasz podpunkt D. Relacja jest spójna, kiedy mamy, że x jest w relacji z y, czyli x jest dzielnikiem y, lub e, y jest e, dzielnikiem x, czyli mamy, że x jest w relacji, y jest w relacji z x, lub x jest równy y. Czyli musi zachodzić coś takiego, czyli taka podwójna alternatywa. I teraz, moi drodzy, podamy taki przykład, który te x i y należą do zbioru liczb naturalnych, ale ta alternatywa jest fałszywa. Pamiętajcie, że ona jest fałszywa tylko w jednym przypadku. Tylko i wyłącznie, gdy mamy wszędzie zera. Czyli musiałyby się tu wszędzie pojawić zera. Czy jest to możliwe? Ależ oczywiście. Zobaczcie, że jeżeli ja za x wstawię sobie dwójkę, a za y wstawię sobie piątkę, to co się dzieje? Tych przykładów można mnożyć wiele. To wówczas co? Jeżeli x ma być w relacji z y, czyli x jest dzielnikiem y, to czy dwójka jest dzielnikiem piątki? No nie jest, czyli tutaj już mam zero. W takim razie, czy y jest dzielnikiem x, czyli czy piątka jest dzielnikiem dwójki? No też nie jest, nijak się nie dadzą przez siebie podzielić. A czy x jest równy y? Też to nie zachodzi, czyli pięć jest różne od dwóch, czyli tu i tu i tu mam zero. W ostateczności alternatywa jest równa zero, czyli ta relacja nie jest spójna. Pokazaliśmy jeden przykład, który można by powiedzieć obala tę własność. I takim oto sposobem, moi drodzy, sprawdziliśmy, można by powiedzieć, podstawowe własności relacji. Jak już wspominałam wcześniej, jeżeli macie pytania, bo jest to dosyć delikatny temat, badanie własności relacji, ogólnie relacje, to wysyłajcie to wszystko na naszego maila, e, który jest podany w opisie do tego filmu. Jeżeli chcielibyście, abyśmy umieścili tutaj jakiś inny przykład związany z relacjami, to także tam wysyłajcie to wszystko. No i cóż, e, moi drodzy, ja zapraszam Was do kolejnych części związanych z algebrą zbiorów, z relacjami. E, zachęcam do polubienia tego filmu, do subskrypcji naszego kanału i cóż, życzę Wam udanego dnia i do usłyszenia.